Pani Joanna Legutko, liderka z misją, prezeska Fundacji Chcę Żyć, a jednocześnie wiceprezeska zarządu firmy W Legutko. Jak to jest łączyć tak naprawdę międzynarodowy biznes, który działa na sześćdziesięciu pięciu rynkach, co najmniej chyba już, i przynosi ogromne przychody, a jednocześnie pomagać?
Ja myślę, że jest to wpisane w naszą naturę, myślę, że szczególnie w naturę kobiecą, żeby nie tylko prowadzić biznes, ale również się z nim, nim dzielić z profitów tego biznesu. Ja myślę, że tak zostałam też wychowana, bo to bierze, to, to tak naprawdę są korzenie rodzinne i zawsze gdzieś tam w świadomości swojej miałam chęć pomocy. No i dlatego jest to do, dla mnie dosyć naturalne, stąd też z łatwością to łączę i, i staram się, tak jak wspomniałam wcześniej, łączyć zarówno efektywnie działający biznes, jak i działalność społeczną, która ma być czymś dobrym dla innych.
Na czym ta działalność społeczna tak naprawdę polega? Na czym polega to pomaganie?
Z jednej strony prowadzę Fundację Chcę Żyć, której naczelną misją jest pomoc dzieciom, które w zasadzie są w sytuacjach już bardzo ciężkich, głównie chorują na choroby onkologiczne i staramy się finansowo wspierać takie dzieci. Natomiast drugą częścią takiej mojej aktywności jest edukowanie dzieci i wspieranie ich w edukacji dotyczącej zdrowego stylu życia, zarówno uprawiania sportu, jak i zdrowego żywienia, co się też łączy bardzo mocno z naszą działalnością biznesową.
Mhm. I na czym ta edukacja dzieci tak naprawdę polega, jeżeli chodzi o waszą firmę?
Kilka lat z rzędu organizujemy ogólnopolską kampanię hashtag zdroworosną. Celem kampanii było spotykanie się z dziećmi w szkołach, uczenie ich siania nasion warzyw czy ziół po to, żeby uzyskać zdrowe produkty do jedzenia, a, a, a następnie przygotowywanie posiłków razem z nimi. Bo proszę mi uwierzyć, ta edukacja wśród dzieci i młodzieży jest bardzo potrzebna. Niestety żyjemy w społeczeństwie, które nie jest do końca świadome, czy nawet rodzice są nieświadomi, jak powinny się dzieci odżywiać. Stąd też uznaliśmy, że my jako firma, która oprócz tego, że prowadzi biznes, kwitnący biznes, to również powinna edukować i uczyć przyszłe pokolenia, jak żyć, po prostu jak żyć.
No właśnie, jest pani taką ambasadorką ogrodnictwa, zakładania ogrodów, e, no jakby tworzenia pięknych miejsc, e, a jednocześnie zdrowych. E, jak to tak naprawdę, co tak naprawdę daje, e, daje ta pasja? Dlaczego pani do tego zachęca i dzieci, i starszych, dorosłych ludzi?
To jest moje życie. Ja to przerobiłam sama na sobie i myślę, że to się pięknie łączy z misją i w ogóle ideą tegorocznej gali, bo zarówno dojrzewanie, rozkwitanie, to wszystko to są elementy związane z roślinami. I akurat to się tak pięknie łączy też z tym naszym biznesem.
Mhm.
Ja po prostu jestem autentyczna, staram się być autentyczna w moim życiu i sama taki tryb życia prowadzę. Staram się nim zarażać, bo uważam, że dobrze wpływa na ludzi. Samo uprawianie ogrodu, znane jest pojęcie hortiterapii, czyli, czyli terapii poprzez ogród. Myślę, że również podczas kowida wiele osób w ogóle odkryło, że są ogródki i się fantastycznie w nich czuło i czuje nadal. I myślę, że po prostu y, warto do tego zachęcać, bo jest to sposób na przyjemne hobby i, y, i przyjemny sposób spędzania czasu z rodziną, najzwyczajniej.
Mhm. Okej, a wasza firma też chyba w dużej mierze składa się z kobiet. Czy to trochę jest tak, że to ogrodnictwo jest tak trochę już wpisane w pasję kobiet, e, i, e, no właśnie dlaczego też?
No, proszę sobie wyobrazić, że nasza firma jest bardzo sfeminizowana.
Mhm.
Ja się nawet śmieję, że my dyskryminujemy mężczyzn, bo w naszej firmie pracuje ponad dziewięćdziesiąt procent kobiet. Natomiast wynika to z tego, że jesteśmy w małej miejscowości, ale również z tego, że ta praca wymaga trochę więcej cierpliwości, której czasami mężczyźni też nie mają. Natomiast my jesteśmy też takim pracodawcą, który jest bardzo otwarty, wyrozumiały na tak jakby obowiązki kobiet również, bo i nie ma problemu u nas, żeby się czy wcześniej zwolnić z pracy, czy jeśli jest kwestia opieki nad dziećmi, więc staramy się być pracodawcą bardzo przyjaznym kobietom. No i, i, i jesteśmy, po prostu takim jesteśmy, ale tak jak powiedziałam, to wynika po prostu też z naszej natury, ale też miejsca, w którym jesteśmy.
Liderka z misją to jaka misja na najbliższe miesiące, lata?
Nie myślałam o tym.
Nowa.
Myślę, że cały czas kontynuuję to, co, to, co robię, to, co robimy. Zarażamy pozytywną energią, zarażamy chęcią do uprawiania ogrodów. Oczywiście staramy się rozwijać naszą działalność dalej. Staramy się w tej chwili też ym, zachęcać bardziej dzieci do uprawiania sportu, czyli ta nasza działalność C S R-owa ewoluuje też w kierunku nie tylko zdrowego żywienia, ale również w kierunku sportu, bo również ym, jesteśmy współorganizatorem programu Zdrowa Kanapka Klimasa i także będziemy na pewno tutaj kładli nacisk na, na dalszy, dalsze kwestie związane ze zdrowym żywieniem, zdrowym odżywianiem, no i pozytywną energią, bo takim biznesem jest nas, nasz biznes po prostu.
Trzeba nią zarażać. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję, bardzo mi było miło.
Dziękuję.